Halo, halo, tak, komendowe pogotowie. Słucham? Co? Jak to? Nie wierzę. Już lecę, proszę chwilę poczekać. Naprawdę już za chwilę będę. Proszę mi powiedzieć, co tutaj się szybko dzieje?
No ja nie mogę podnieść patyka, ja nie wiem, co się dzieje.
Jak pani nie może podnieść tego patyka? Proszę mi szybko wytłumaczyć, o co tutaj chodzi.
No nie wiem, no po prostu nie mogę. No, leży tutaj cały czas.
Aha! Wszystko jasne! No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku Komendowego Pogotowia. Tak, witajcie, witajcie. E, przede wszystkim chciałbym, kurde, wam przypomnieć o czymś, o czym średnio pamiętacie. To znaczy, to nie jest kwestia tego, że ja, ja jakoś żebram czy coś, tylko po prostu wy nie pamiętacie o tym, że jest coś takiego jak system oceniania pod spodem. Tak, pod spodem można zostawić łapkę w górę lub w dół. I zrobiłem ostatnio test, e, eksperyment socjalny i dotarło do mnie w tym momencie, że dopóki wam się nie powie o łapkach w górę lub w dół, że można to oceniać, to wy nie pamiętacie. Także mam do was prośbę, że jeśli chcecie docenić moją pracę, możecie zostawić mi tu łapkę w górę. Poproszę bardzo. I możemy zaczynać. Także pierwszym pytaniem, jakie dostaliśmy dzisiaj jest, jak zrobić fontannę takie, co są na serwerach? To jest pytanie od e, mistera Smoły. I co? I pomyślałem w sumie, jakby to zrobić, kurde, żeby to było jak najładniej przedstawione. I myślałem nad tym, nie da się zrobić oczywiście lecącego bloku wody, który by tak fajnie wyglądał i, i spadał sobie, więc postanowiłem, że dam tutaj bloki lapisu. I tak wygląda moja propozycja takiej fontanny. No nie wiem, no mniej więcej chyba o to chodziło, mniej więcej, żeby ona tam wylatywała z jakiegoś punktu i dolatywała sobie w inne miejsce, nie? No i o co tutaj chodzi? Przede wszystkim to jest fallingsand, czyli spadający piasek. I zaprezentuję wam, że to jest spadający piasek, jak wyłączę tak naprawdę to. Blok, lapis, blok. To nas nie interesuje i w tym momencie zobaczycie, że tutaj spada piasek w tym miejscu, nie? Czyli ja po prostu przywołuję spadający piasek w tym miejscu z określoną prędkością, żeby on dolatywał w to miejsce mniej więcej po przeleceniu takiej i takiej oto odległości. I co się dzieje z nim, kiedy on dolatuje w to miejsce? W tym miejscu on stawia, staje się tym statycznym blokiem, już takim prawdziwym blokiem. Jak widzicie, wyłączę to na chwilę. I on tutaj zosta- staje się blokiem, no ale włączę to z powrotem, żeby mi tutaj nie zasypało wszystkiego piaskiem. O co chodzi? Ja tutaj robię set R i przez cały czas, nieważne czy chciałbym jakiś, jakikolwiek blok w tym miejscu postawić, on się nie postawi, bo cały czas jest wypełniany z powrotem powietrzem za pomocą tego repeatowego command blocka, który cały czas ustawia w tamtym miejscu właśnie powietrze. Jest always active ustawiony, więc dwadzieścia razy na sekundę tutaj jest wywoływane powietrze. No i tak, tak yy, zapobiegłem usuwanie tego. No i przyjrzymy się może teraz samej komendzie, jak to jest przywoływane. Mamy summon, fallingsand, no w miejscu tamtego środka, tamten środek jest przywoła-, przywoływany mniej więcej w tym miejscu, tylko jedynie do wysokości dodałem pół jednostki, bo jakbym nie dodał tego, tej pół jednostki, to by mi się zwyczajnie blokowało tutaj i już w tym miejscu by mi się rozpadały te klocki na takie leżące bloczki. Także musiałem dodać te pół jednostki do wysokości. No i co dalej mamy? Time jeden, oczywiście z, jak bawimy się falling sandem i chcemy, żeby ten fallingsand był na rzeczywistą, że tak powiem, yy, postacią, w sensie, żeby poleciał dłu-, dłużej niż pół sekundy, bo jak piszę po prostu, słuchajcie, wpiszę sobie summon fallingsand, no to nawet Nie wiem, o, widzicie, jak nie ma tego time, a jak dodam tylko time do tego, to już w tym momencie, to jest bardzo ważna rzecz i często zapominają wszyscy o tym. Time dwukropek jeden i już widzimy, że ten piasek sobie spada, nieważne jaką wartość od jeden do trzydziestu tutaj wpiszemy, on zawsze będzie sobie tak gdzieś tam spadał w nieskończoność, znaczy no, nie w nieskończoność, tylko aż do próżni dotrze. No i to jest ważna rzecz, żeby dopisać, żeby to spadało. Dużo osób właśnie nie pamięta o tym tagu, no i wtedy rodzą się problemy, że pojawia nam się ten piasek i nagle znika. I co mam robić, zio, pomocy? No i ja jestem wam tutaj z pomocą i mamy to time dwukropek jeden, bardzo ważny data tag. No i następnym data tagiem jest oczywiście motion. Motion nadajemy prędkość w osiach X. Tutaj mamy X w tym miejscu, tutaj mamy Y i tutaj mamy Z. To są trzy osi. W tym miejscu akurat dla tego konkretnego bloku ustawiłem takie wartości, żeby on lądował mniej więcej na tym bloku. Dla pozostałych bloków są oczywiście inne wartości ustawione, na przykład tutaj mamy, aha, dość podobne, ale dla tych niższych już, jeszcze nie ten, ten o. O, on ma na przykład tutaj minus zero przecinek dwa ustawione w zetowej, czyli trochę dalej niż, yy, niż te, co lecą po skosie, bo po skosie no to trzeba by było tutaj oczywiście stwierdzenia Pitagorasa, ale bla bla bla, zio, ja przecież my nie chcemy matematyki. Także nie będę was tutaj zatruwać takimi rzeczami. No i co? I to jest włączone na zwykłym zegarku prostym, żeby to nie wywoływało się zbyt szybko i wywołuje się w tym momencie co zero przecinek cztery sekundy. Moglibyśmy... Nie, więcej. Yy, to jest dwie dziesiąte, zero przecinek osiem sekundy, bo każdy z tych repeaterów przesunięty jest o jedną jednostkę, czyli dodaje nam zero przecinek dwa, zero przecinek dwa sekundy ogólnie do tego. Czyli tu mamy zero przecinek osiem sekundy opóźnienia pomiędzy kolejnymi jakby falami wystrzeliwanej wody. Tutaj zmienię z powrotem na ten blok, e, o którym w sumie nie wspomniałem przed chwilą, czyli dam przecinek blok, dwukropek, lapis, podłoga, blok. Okej. No i teraz już widzimy, spada nam lapis. Dlaczego lapis? No bo lapis najbardziej wodę przypomina z tego wszystkiego, a nie da się strzelać jakby y, tymi blokami wody. One po prostu są niewidoczne do momentu, aż spadną na, y, na płytkę. Tutaj, na, nie? Jakby na tej półpłytce dopiero spadły, to dopiero wtedy się pojawią. Czyli on jako niewidoczny leci i do, tutaj nagle się pojawia woda znikąd. Na tej zasadzie. Dlatego dałem blok lapisu, bo też jest niebieski i w miarę wygląda jak woda. Drugą rzeczą jest, jak zrobić peta, który będzie za nami chodził. Jest to możliwe? Wie, wiecie co, na początek myślałem pet? Taki zgaszony papieros na, na ziemi? O co chodzi, nie? I tak dopiero do mnie dotarło, że pet to jest też po angielsku zwierzak, taki, który chodzi za wami. No i co, ja szybko przemyślałem to. To jest system, nad którym najdłużej z całego odcinka myślałem w ogóle i... I wiecie co? Wymyśliłem, jak to zrobić, ale nie da się zrobić tego, żeby bezpośrednio za nami chodził. On może się co najwyżej teleportować. Na pewno da się zrobić tak, że, że on będzie z nami chodził. Ja po prostu nie umiem zrobić tego inaczej. Ja zrobiłem to tak, jak y, ja bym sam to rozwiązał. Od razu powiem. Dlatego tak, od razu przejdźmy do tego, co się tu będzie działo. Mamy tutaj yy, zrobionego executa. W sumie zaraz to wam dopiero wytłumaczę. Wytłumaczę, jak już przywołam sobie wszystkie te rzeczy. Mamy raz, dwa i...
Gdzieś tutaj był trzeci armor stand. No nic, ale teraz zobaczymy już, co się tak właściwie dzieje. Mamy armor standy, które podążają za nami, tak jakby teleportują się e, w miejsce, w którym my byliśmy. No i co się dzieje? Pierwszy armor stand, ten, który jest teraz w miejscu, gdzie ja stoję, teleportuje się w miejsce, gdzie jestem ja, drugi teleportuje się w jego miejsce, a trzeci w miejsce drugiego. Taki po prostu pociąg robi, jakby pociąg za nami jechał, po prostu wagony za mną teraz lecą i one się e, teleportują w to miejsce, w którym ja tak właściwie stoję. No i jaki jest problem tego? Że minimalna odległość, yy, na jaką, przy jakiej to, to, to zostanie wykonane, to jest jeden. Promień jeden. No nie da się niestety tego zmienić inaczej tutaj w selektorze. Mamy to zapisane właśnie w tej komendzie. To jest execute małpa p. Czyli dla najbliższego gracza. No w sumie singleplayerowa opcja można robić też dla multi, ale to jest akurat dla singleplayerowego. I tutaj w miejscu, gdzie jest gracz, robimy test for, czy znajduje się armor stand o nazwie P jeden. Dlaczego P jeden? Bo ten nazywa się P jeden, drugi nazywa się P dwa, a trzeci nazywa się P trzy. I zapisałem sobie je tutaj w tym oto command bloku. Jak teraz zobaczycie, co tu się stanie. Odejdę na większą odległość niż to i to mi gaśnie i wtedy one się teleportują jakby do mnie i znowu się zapala to. Bo znajduje się znowu w zasięgu tego armor standu. No i jak widzimy, mam tutaj w... Ach, już wiem, co się dzieje. No to jest właśnie też problem, którego nie przemyślałem. Nie mogę kliknąć w... E... Hmm. Przepraszam. Nie mogę kliknąć w e, command blocka w momencie, kiedy stoję w armor standzie. Ale teraz mogę sobie kliknąć, jak kawałek od niego odejdę. Jak, oczywiście jak zrobimy sobie niewidzialnego takiego armor standa, no to wtedy e, już tam się ta, ta sprawa jakoś mniej komplikuje. Chociaż nadal nie możemy kliknąć, bo stoimy w armor standzie. To jest to. Jedyne co to, to nie widzimy go <laughs> po prostu, jak jest niewidzialny. Dobra, ale zamotałem. Co się tutaj dzieje? Pierwszy z tych bloków teleportuje nam, oczywiście w momencie jak wyjdziemy poza zasięg tego armor standa, teleportuje nam trzeci do drugiego, drugi teleportuje nam drugi, tu mamy P dwa, do, pierwsz-, do pierwszego, no i ostatni z command bloków teleportuje nam pierwszy do gracza. Jakbyśmy zrobili to w innej kolejności, no to by to oczywiście nie zadziałało, to musi dziać się od końca. Także on się teleportuje w to miejsce, ten się teleportuje w to miejsce, a ten się teleportuje w miejsce, w którym ja aktualnie stoję. Mówię, jedynym mankamentem tego wszystkiego jest to, że yy, jak on się tylko przeteleportuje w moją pozycję, no to ja nie mogę nic zrobić za bardzo, bo jestem w armor standzie. No i mogę mieć problem, żeby kliknąć w danym momencie, yy, w danym momencie tego command blocka. No i one podążają za mną i ciężko je odkleić, tak prawdę mówiąc. O, teraz mi się udało. Ale żeby złapać to z powrotem, musimy podlecieć po prostu do pierwszego armor standa i on już się chwyta do nas jakby, złap się, o, złapał się. Był jakiś lag krótki, ale się złapał. No i jak zrobić teraz z tym petem, bo w sumie dążymy cały czas do tego peta. <clears throat> No właśnie, jak zrobić z tym petem? Słuchajcie, pierwszego i drugiego zrobimy sobie niewidzialnego. To jest najprostszy sposób, żeby to zrobić. Zrobimy to za pomocą entity data. Entity data małpa e type równa się Armor stand R równa się trzy, no i niech to będzie po prostu invisible tag, czyli po prostu, żeby było to niewidzialne. Boom. No i mamy te dwa pierwsze są niewidzialne, a ja sobie w międzyczasie, yy, a nie, nic nie robię. No i słuchajcie, i teraz dopiero widzimy, że ten trzeci za nami lata i on lata mniej więcej tak, jak my byśmy tego chcieli, bo on lata w miejsce, w którym, yy, w którym powinien być, powinien być po prostu za nami. Idziemy sobie tutaj, a on podąża za nami jak jakiś pet. Moglibyśmy zrobić z niego świnkę albo coś zupełnie innego. I wtedy byłoby całkiem spoko. No jedyny mankament jest taki, że on po prostu nie porusza się za nami, nie chodzi, aczkolwiek podróżuje za nami najprostszym kosztem, to znaczy, <laughs> to znaczy no, najprostszą metodą, jaką dało się to zrobić, czyli po prostu za pomocą teleportacji. Także ta, taki miałem pomysł na rozwiązanie tego, jak teraz oczywiście chcemy się tego pozbyć wszystkiego, musimy odlecieć kawałek. No i teraz w promieniu, o, podejdźmy sobie bliżej tego, o, i teraz one są wszystkie mniej więcej w jednym miejscu, na dowód tego włączę sobie spektatora. I, o, ciężko to zobaczyć, ciężko to bardzo zobaczyć. Dobra, nie, nie włączę spektatora, po prostu je zabiję. Teraz wszystkie powinny być mniej więcej w miejscu, gdzie ja jestem. Kill małpa E. E, a w sumie wykorzystam sobie dokładnie tą komendę, tylko zmienię sobie początek na kill, bo mam już tutaj zrobionego selektora na armor standy. No i tutaj zapisujemy kill, no i mam zabite P, P jeden, P dwa, P trzy. Jak chcemy je sobie przywołać z powrotem, klikamy w ten przycisk i podchodzimy do tego command blocka, bo pierwszy się respi bodajże w tym miejscu, dokładnie tak. One mają ustawione no gravity, żeby mi nie spadały gdzieś tam i to tylko tyle. Tak naprawdę w tym wszystkim. Dobra, kolejną rzeczą jest, jak zrobić item, którego nie da się podnieść. Bardzo prosta rzecz, oczywiście zastosowanie data tagów. Tutaj przywołamy sobie item w miejscu nad, nad tym command blokiem. No i ten item ma I D Minecraft Diamond, count jeden, czyli jest dokładnie jeden. No i najważniejszą rzeczą jest pickup delay. Czym jest pickup delay? Pickup delay jest opóźnieniem, po jakim możemy podnieść sobie konkretny przedmiot, który leży. Nie? I jeśli ustawimy go na trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem S dokładnie, czyli bodajże, a nie pamiętam którą, dwudziestą? Nie, osiemnastą potęgę dwójki? Nie, jeszcze inaczej to było, piętnastą. Chyba piętnastą potęgę dwójki. To jest piętnasta potęga dwójki, czyli maksymalny zasięg liczby int, bla, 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 nic ważnego. W każdym razie to jest maksymalny zasięg i jeśli go ustawimy, i musimy pamiętać o tym jeszcze S na samym końcu, to wtedy, yy, to wtedy po prostu ten przedmiot już nigdy się nie uda nam, nam go podnieść. Ale to powiedziałem bardzo po polskiemu. Tfu. <laughs> Nie tak się mówi. Jak widzicie, stoję w miejscu, gdzie jest ten diament, diament się unosi i oczywiście nie da się go podnieść. Tutaj zrobiliśmy sobie zwykły kill małpa e, type item R trzy, no i za pomocą tego sobie usuniemy. Także tak bardzo prosto można wykonać. Jeśli, słuchajcie, bo teraz jest taka jeszcze ważna rzecz, jak zespawnujemy sobie drugi, to one będą latały jako dwa osobne. Dlaczego? To jest też fajna sprawa, ale ogólnie jak spawnujemy sobie jeden przedmiot, yy, albo nie, nie, spawn, nie spawnujemy, tylko po prostu rzucimy. Weźmiemy sobie na przykład dwa proszki redstone'a. Jeśli rzucimy sobie jeden proszek redstone'a i on się tutaj unosi i rzucimy sobie drugi, to co się tak właściwie dzieje?
No właśnie, dlaczego one teraz są jakby jednym tym proszkiem redstone'a, nie? One się zmieniły w jeden, bo to jest tak, że jeden przedmiot podnosi drugi. A jeśli mamy ustawione na nim, że nie da się go nigdy podnieść, to on się nigdy nie podniesie. I w efekcie tego, jeśli klikniemy sobie ten przycisk, to ani jeden diament nie może podnieść drugiego, ani drugi pierwszego na tej zasadzie. Także to tak, myślę, że tak w miarę prosto wytłumaczyłem, dlaczego one się teraz nie stakują. Słuchajcie, yy, jeśli chcemy zrobić sobie większą ilość przywołać, na przykład tutaj mamy count dwa sobie wpiszemy. Klikamy count dwa, boom, mamy dwa. No i one są teraz dwa w tym miejscu, ale nadal nie możemy ich podnieść. Usuńmy, tyle w temacie, tak naprawdę. Uwaga! Karol napisał nas, zio, jak zrobić, żeby nie dało się przełączyć dźwigni. Przełączyć. Proszę was, pisza, piszcie poprawnie po polsku, bo to ułatwia mi później czytanie tych komentarzy. Bardzo prosta komenda. Set block lever. Po prostu robimy sobie dźwignię, która będzie w tym miejscu. Jak widzicie, zrobiłem sobie tutaj taki tester, czy nasz lever działa, czy mogę w ogóle go uruchomić. No i jak widzimy, jak go włączę, no to gaśnie nam za pomocą negacji pochodnia, która jest na górze. Jak go wyłączę, zapala się z powrotem. No i tutaj mamy coś takiego, co robi nam set block, ten lever yy, i ten lever będzie zawsze wyłączony. No i lever będzie na raz i dwa bloki powyżej tego command blocka. No i jak go włączę, teraz nie ma możliwości, żeby przełączyć tę dźwignię. Najprościej tak mogę to powiedzieć. Nie ma fizycznej możliwości. Ona wygląda, jakby była przełączana dosłownie na chwilkę, ale to się nie może wydarzyć, bo ten blok bardzo szybko zastępuje tą dźwignię z powrotem dźwignią wyłączoną. I nawet jak ją włączymy teraz i przełączymy to z powrotem... Ojej, ej, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Bardzo się tego nie spodziewałem. Mamy wiecznie zanegowaną dźwignię. Ej. Jak to wyłączę i zniszczę. Patrzcie co? Ja nie mogę! Ale zrobiłem buga dziwnego. No nic, udało mi się zrobić zanegowaną <laughs> pochodnię, która jest cały czas zanegowana. Czy jak położę coś na nią, to... Aha, zapala się. No dobra, czyli po prostu blok, stan tego bloku się zablokował. Słuchajcie, nie będę więcej tego przeciągać. Na to komendowe pogotowie wystarczy nam dokładnie cztery, tak jak za każdym innym razem. Mam nadzieję, że jesteście teraz ze mną na live'ie, bo odcinek ten wychodzi właśnie w dniu, w dniu, kiedy jest dwunastogodzinny live. I słuchajcie, tutaj macie mojego fanpage'a, czyli fanpage, ukośnik wcale nie zio, yy, tak, ukośnik, czekajcie, jakoś chciałem to złapać ładnie, żeby to fajnie wyglądało. Tutaj o, niech będzie fanpage, ukośnik wcale nie zio, to jest mój fanpage, na którym jest was zdecydowanie za mało i chciałbym, żeby było was jeszcze więcej. Tu jest moja grupa na Facebooku, która nazywa się Poziomki i również was zapraszam, linki do wszystkich rzeczy są w opisie. Mój kanał to chyba wiecie, no bo w sumie jesteście na nim. No i Instagram, jak chcecie moją paskudną mordę zobaczyć i zobaczyć, jak zio wygląda, to wtedy możecie wbić sobie na Instagram i też tam jest małpa wcale nie zio lub ukośnik wcale nie zio, zależy jak wolicie sobie wbijać. Ja się z wami w tym momencie będę żegnać i życzę wam miłego dnia. I zostawcie łapkę w górę. Na razie. Bonjour! Komendowe pogotowie. Voilà, numer pięć. No cześć, ja jestem zio, witam was bardzo serdecznie, jestem francuskim artystą. No cześć, ja jestem zio, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest kolejny odcinek, oceniam was. I ze mną jest dzisiaj Agnieszka, bo zagramy sobie na mapie od Kanona, w której musimy grać w co najmniej dwie osoby.
Cześć! Tak.
Mapa nazywa się Run, Run, Run. Jest to mapa